Siemanko ludziska, tutaj znowu ja. No i jak widać nieprzerwanie kontynuujemy Battlefielda 3. Dzisiaj bardzo dobrze mi się gra wieczór, niski ping. A co za tym idzie, staty też są dobre. No ale może to też dlatego, że biegam ze strzelbą samo. Nie no, nie samopowtarzalną. Ze strzelbą DO12. Jedyny upgrade do niego to większy magazynek. No i zobaczymy, jak się będzie grać teraz przy włączonym frapsie, chociaż bardzo tego nie lubię. Mamy dobry team. Chłopaki dają radę. Jakoś się gra. Nareszcie ten upragniony weekend przyszedł. Jutro sobota. Można odreagować cały tydzień. No bo nie. Czasami to się nie dało normalnie wytrzymać. Tydzień się ciągnął jak porąbany. No ale cóż, tak czasami bywa. Tak, wiem, mogłem was noża pociągnąć, ale trudno. Dobra, o czym dzisiaj będziemy gadać znowu? Nie wiem. Pewnie na pewno będzie bez sensu. No cóż, zbliża się sezon motocyklowy. Dla niektórych się już zaczął. Ja nie wiem, będę się starał. Będę się starał albo naprawię. Nie no, chyba będę się starał, bo nie wiem, czy na pewno naprawię mój motocykl. Nie mam jeszcze prawa jazdy, ale motocykl mam, ale to chyba... Fuck, ktoś mi go zdjął. Ale to chyba nie problem i tak nie mogę motocyklem jeździć po drogach. A co mam za motocykl? Suzuki RM 250. Moc ma. Dajemy radę jakoś jeździć po polach bezdroża.
Macie tam u siebie wrogiego żołnierza, odbiór.
Kurde, ja mu chciałem kosę wcisnąć. RM dwusuwowa, oczywiście. Jeśli chodzi o off-road, to tylko i wyłącznie dwusuwy.
Muszę zdać prawo jazdy. Niedługo mam egzamin, nie wiem, za jakieś 2 tygodnie. Na B. No oczywiście jak się sezon motocyklowy zacznie, to również na A. W moim wypadku A2, bo oczywiście nowe przepisy nie pozwalają mi uzyskać A. No musiał się tłuc. Jakąś 120... Fuck! Jakąś 125. Grałem ostatnio z Usarem. No, ludzi wyszło. Był cały serwer wcześniej. Grałem ostatnio z Usarem. Fajnie się grało, tylko mam jeden problem. Ponieważ Fraps, nagrywałem jego dźwięk Frapsem. Nawet nie wiedziałem, że Fraps nagrywa Skype'a. Może powinniśmy spróbować przez jakiś inny program Skype'em oraz jakimś iFree, coś tam dedykowanym dla nagrywania rozmów na Skype'a. No i dwie ścieżki nakładały się. Szkoda, że to zauważyłem dopiero jak wrzuciłem film. Ale cóż. Kiedyś będzie lepiej. Szkoda, że jestem tak ograniczony czasowo, ale no nie przez YouTube, tylko przez szkołę. Nie codziennie mogę nagrywać, nie codziennie gram. Ale staram się to robić jakoś tak. Kurde, mogłem kosę wcisnąć. Ja pieprzę, co ja z tym mam? Znowu gadka bez sensu, no ale mniejsza. Ostatnio wrzuciłem film właśnie o motocrossie na mój kanał. Był to jednocześnie mój projekt na TI. Kurwa. Był to jednocześnie mój projekt na TI. Z którego oczywiście dostałem szóstkę, no bo co innego by mogli postawić za taką pracę. Oczywiście nie mówię, że ona była jakaś takich górnych lotów, no ale sam fakt zdziwienia, że i zdziwienia mojej pani szanownej od technologii informacyjnej, że potrafię takie coś zrobić. To była masakra. Dobra, czas się wziąć do gry, bo staty nie są najlepsze. 30 klatek. Kochamy to. No zdychaj! Dzięki za asystę, kurwa. Aha, dzisiaj Dzień Kobiet, tak? Fajnie. Oczywiście wszystkiego najlepszego wszystkim paniom.
Grajcie więcej. Jakiś MC Ciastek ze mną gra. Pisałem do niego, nie chce się odzywać. No siemanko. Kurde, ale mam skilla dzisiaj. Ja pierdolę. Hello. Oh, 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 dwubój, motherfuckers. Szkoda, że oglądają mnie tylko ludzie ze szkoły, no ale kij tam. Dzisiaj doszła mych uszu niesamowita wieść, jako że najczęściej sprzedającą się płytą w Polsce jest płyta Ostrego i Hadesa pod tytułem Chaos. Czy to mnie cieszy? Bardzo. W końcu jakaś muzyka, nie mówię, że trafiająca do wszystkich, ale jakimś takim przekazie w końcu jakimś, a nie tylko w takim głupim pieprzeniu o nieszczęśliwej miłości znalazła się na topie. Chociaż też mnie wkurwia czasami, jak nie wiem, ktoś usłyszał jedną piosenkę Ostrego. Oczywiście wiem, że mogło mu się podobać, czy coś takiego. Nie chodzi tylko o Ostrego, ale ogólnie mówiąc, że ktoś usłyszał jedną piosenkę jednego wykonawcy i już kocha go najbardziej i w ogóle jest największym fanem i co tylko. No to to mnie normalnie rozwala. Ale cóż, Ostremu się udała płyta. Shit happens. Gdzie on był? O Boże, ten koleś ma jakiś sprzęt. Ostremu i Hadesowi udała się płyta. No i chłopaki dają radę, no. Nie wiem, czy kojarzycie takiego kolesia jak Medium. Koleś robi... No, posłuchałem jego płyty. Nie wiem, która to była. Teoria równoległych wszechświatów? Coś tak było. Coś takiego. No to nie wiem, Piotrek zrobił mi normalnie z głowy muckę. Takiej muzyki, takiego hip-hopu. Z takim dogłębnym przekazem, z takim... Przecież to bardzo niszowa muzyka, ciężko jest chyba znaleźć ludzi, którzy słuchają, chcą słuchać czegoś takiego. Może się mylę, może nie. No ale koleś porył mi czachę i to nieźle.
No, po prostu jeszcze dodatkowo jego teledyski. Ostatni Graal był? Nie, ostatni był do teledysku do piosenki Rząd Dusz. Ale teledysk do piosenki Graal, nie wiem, takiego czegoś to jeszcze nie widziałem. Normalnie oglądałem to z prześcieradłem w zębach. Oglądałem to z prześcieradłem w zębach, czasami zakrywałem oczy, bo teledysk jest normalnie zesrać się przy nim, że dosłownie. Świetnie zrobiony. Piotrek ma... Piotrek. Piotrek chodzi mi oczywiście o samego wykonawcę w pseudonimie Medium. Nie wiem, czy się mogę mówić Piotr, czy panie Piotrze. Koleś jest... Koleś, no nie, nie ma sensu to, co mówię. Umiejętności aktorskie, widząc po teledysku, też ma całkiem niezłe. Może, nie wiem, powinien iść w jakąś tą stronę, w tę stronę. Same asysty, ja pierdolę. No, także tyle, no tyle z muzyki. Chociaż nie, jeszcze coś z muzyki. Mam nadzieję, że Eminem nie nagra żadnej kolaboracji, tak jak ostatnio z jakąś, nie wiem, z jakąś Rihanną, czy Taylor Swift, czy nie wiadomo z kim jeszcze, bo to już się zaczyna robić serio nieciekawe. Chociaż wiem, że już w Ameryce hip-hop prawdziwy już zaczyna ginąć. No i... <laughs> Jest. Kuźwa, jakieś jęki, nie jęki, ja pieprzę. <laughs> Jak to obejrzę, to ciekawe, czy to będzie miało sens. Kuźwa, mój pies zaczyna chrapać, sorry ludzie. Niko! Nie chrap! Tak to jest, jak pies leży przy biurku i nie wie, co ze sobą zrobić. Dobra, to ich oflankujemy trochę. Po tamtej stronie siedzą. Co? O, dobra. Tacy jesteście, panowie. O, dzień dobry.
Ijo, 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 ijo. Z okazji Dnia Kobiet, dzisiaj na lekcji przysposobienia obronnego oglądaliśmy psy. Znaczy fragmenty. I chodzi mi o psy, o ten polski film, nie o ten śmiesznego Koreańczyka, czy kim tam on był. Co tańczył w miejscu i jakieś psie style wykonywał. O, teraz pokazał strzelbą na takiej odległości pozdrowienie. O!
Tak, widzę wrogiego snajpera.
Tak, widzę wrogiego. Ja go miałem dojść, kurwa, ludzie. <laughs> Ale bania. Siemanko. <clears throat> Kto za nami jest? Kto za nami, za nami, za nami? Obieg. Wykurzymy go stamtąd. <laughs> O, dobre, dobre. Pomogłem sobie granatem. DO-12, bo jedna z najlepszych strzelb tego typu. Nie wiem, czy można ją nazwać samopowtarzalną, czy nie. Chyba nie. Chociaż... Albo półautomatyczna. O, tutaj jakiś pan biegł. O. No co ty? Aj, ale weszło. O. O, sorry. O, o, o. Przeładujemy sobie. O fuck, ile tu jest ludzi. Już tam idziemy, już, już. Już, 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 już. <laughs> Jak ja nie lubię tego czegoś.
Zachować ostrożność, zauważyłem wrogiego żołnierza. Odbiór.
Nie wiem, jak to się stało, ale się wystraszyłem w każdym razie. No, przecież prosto w twarz mu strzeliłem. Nigdzie się nie będę krył, kurwa. Zostawimy se czujnik. Będziemy zbierać asysty. Hop. Hop. Lewa, lewa. Jestem udupiony. Yeah, we know that. No tak, jako że mój wspaniałomyślny brat zabrał mi moją 32-gigabajtową kartę pamięci do kamery. Kamery, mówię kamery, bo wykorzystuję mikrofon z mojej kamery Sony HDR CX130. No i skończyło mi się miejsce na karcie pamięci, z czego nie chciało mi się już czyścić, dogrywać wczoraj. Tak to ten odcinek byłby jakiś aktualny, jeśli mówiąc o 8 marca. Nie chciało mi się już tego robić, dlatego dopiero wziąłem się za to rano, po południu w sumie, bo jest godzina 16. No i dogrywam wszystko oglądając film w Vegasie. Super, nie? No tutaj biegam zupełna lama, tutaj koleś mi ukradł fraga. No super, dzięki. SMS-y mi przychodzą cały dzień, no masakra w ogóle się dzieje. Ten mecz akurat nie był aż taki bardzo ciekawy. Poprzedni był znacznie, znacznie lepszy. Działo się więcej, bo było więcej ludzi tutaj. No, na początku też było dość sporo ludzi, później znowu połowa wyszła, teraz znowu doszli, tak się mieszają te składy cały czas. No ale mniejsza. Ważne, że mnie nie wywaliło z niemieckiego serwera. Co mnie też wnerwia, to no faktycznie na polskich serwerach nie gra najwięcej Polaków w sumie, bo to polskie serwery, nie? Jakaś logika musi być. A jak na przykład wchodzę, nie wiem, na jakiś niemiecki serwer, nie mówię, że na wszystkie, ale na ileś tam, no to była dobra akcja, ale na ileś tam tych serwerów niemieckich, to za każdym razem robią kika, nie tylko mi, tylko wszystkim właśnie kolegom, z którymi grałem, zapraszałem ich na różne niemieckie serwery. Kikują i mówią, że please play on your own Please play na swoich, kurwa, własnych serwerach. Jestem zajebisty z angielskiego. I to mnie trochę wkurza, no bo serwer zrobiony na 48 graczy, gra 12, a ciebie i tak kikują, bo nie jesteś z Niemiec, no kuźwa. No tylko taki przykład Niemców. W innych krajach też się to dzieje. No ja na przykład nie zauważyłem jakoś, żeby wywalali, żebyśmy my jako Polacy wywalili z serwerów jakichś cudzoziemców, którzy grają. Tylko dlatego, że są z Holandii albo z Niemiec, albo z Belgii, czy nawet tam z jakiejś Ukrainy czy Rosji. Gra to gra, no. Nie powinni ich wywalać ani nic w tym stylu robić. Tak, tutaj staty miałem cudne. Skończyłem ten mecz chyba na czwartym miejscu. I asysty czujnika ruchu. Bardzo fajne jest na zespołowym deathmatchu rozstawić sobie taki czujnik. Zbiera się bardzo dużo asyst i można czasami nawet, na przykład za pomocą Mawa, kiedy rozstawimy Mawa na jakimś kontenerze, to sobie tylko biegamy i nie ginąc, zabijamy, możemy całkiem dużo asyst zdobyć, co nam nabije bardzo dużo punktów, a co za tym idzie medal. No i takie kanały, bieganie takie bezsensowne wokół tych wszystkich kontenerów, zabijanie. No ale chyba właśnie sposób na zdobycie jak najwięcej liczby punktów, jak największej liczby punktów. Tutaj cudny, cudny, cudny przy kampie. To będzie piękne. No taką odległość znowu. A, raz go trafiłem. A, Boże drogi. Zrespiło ich się trzech czy czterech. Gdybym tam poszedł ze strzelbą naładowaną, mógłbym ich wszystkich tam pozabijać. A bym przykoksił. No i co miałem mówić? Jako że dzisiaj jest już sobota, a nie tak jak 10 minut temu piątek. Kolega z właśnie też gracz poinformował mnie o super wyprzedaży w Biedronkach. Jako, kuźwa mać. Składnia na najwyższym poziomie. Wyprzedaże w Biedronce. Gier oczywiście. No dzisiaj mi się udało kupić akurat Alana Wake'a z dodatkami. Już patrzę. Sygnał oraz Pisarz. Jest to normalna gra pudełkowa razem z płytą ze wszystkim. Oraz Deus Exa Human Revolution. I uwaga. W cenie za obydwie gry zapłaciłem 40 zł.
Każda po dwie dychy. No czy się opłaca? No, moim zdaniem na pewno. Za takie gry jak Deus Ex, bardzo udana gra. No i tak samo Alan Wake. Ale były jeszcze inne, na przykład był Rage również. Gra mi się średnio podobała, no ale za dwie dychy, no to na pewno bym się skusił. Rage, był Fear 3, też za dwie dychy. Dungeon Siege i jeszcze tam jakieś symulatory, te wszystkie śmieszne. Czegokolwiek, symulator klozetu czy czegoś tam. No ale kurde. Za dwie dyszki zapewne, żebym się skusił. Pamiętam, jeszcze mam tutaj taką wielkie pudełko Gearsów pierwszej części. Bo 15 zł chyba wtedy kosztowały, no to kurczę, pewnie, że się opłaca to kupić. No. Wyprzedaże zawsze na propsie, szczególnie takich gierek. Ale koksimy tutaj na tym filmie. Rany boskie. Jak się fajnie to ogląda. Tak jak mówiłem w pierwszym filmie o nagrywaniu jakichś jeszcze z innych gier tych let's play, na razie nie mam za bardzo czasu. I Battlefielda nagrywam przy okazji, jak tak sobie ciupię z czasu do czasu. O, zbliżamy się do końca. No ale na pewno postaram się wrzucić coś jeszcze, tym bardziej, że właśnie wzbogaciłem się o Alana Wake'a i Deus Exa. No ale dobra, skończyliśmy na dzisiaj. Zaszczytne miejsce. No i dobra, będziemy kończyć. Zapraszam Was na dalsze let's playe. Let's playe, gameplaye. Nie, już nie będę tego nazywał let's playami. Dzięki za uwagę i trzymajcie się, na razie.